Witam serdecznie w mojej zielonej pasji. Zima powróciła, a z nią nasze sarenki cudowne przyszły tutaj pod sosenkę. Mamy tutaj taką sosnę po sąsiedzku sąsiada, po sąsiedzku sąsiada, pod którą wynosimy chlebki, wynosimy różne resztki warzyw. Mamy fajnego sąsiada, gdyż się z nim dogadaliśmy i sobie właśnie tutaj i karmnik powiesiliśmy na sosnę. Teraz w okresie świąt była ozdobiona. Już nagrywam ja z okna w kuchni. O, nie wiem, czy będzie widać te pupcie ich białe. I mamy takie ładne, piękne widoki tutaj z okna w kuchni po sąsiedzku. Pomijając oczywiście tutaj za tymi sos-, y, świerkami. No niestety deweloper nam się tu o, pobudował. I mam go centralnie tam na końcu działki, centralnie za płotem. Boli mnie to bardzo. Nie wiem, jak to tak jest urządzone, że jeden nie może nic na swojej działce zrobić, a drugi na jednej działce trzy szeregowce stawia i może. I prosto tak mi teraz budynki piętrowe prosto w działkę tymi wielkimi oknami świecą. O. A już nie będę tego komentować, bo jest mi bardzo przykro. Uciekliśmy tutaj na łono natury, żeby mieć ciszę, spokój, sarenki, które teraz właśnie cierpią, bo tam drutami pogrodzili. Więc ja im zrobiłam takie przejście, gdyż one były tu już przyzwyczajone przychodzić, żeby mogły chociaż sobie przejść i właśnie w chwilach kryzysu posilić się. Ale mamy fajnego sąsiada, on tutaj ma y, szkółkę choinek. Tutaj są takie widać podrostki, maluchy. O, jak pięknie jedzą sobie pod sosenką. Tam i ziarna są, yy, i, i właśnie te suchy chleb i jakieś tam obierki. Także mają pożywkę w trudnych chwilach. Zima powróciła i z nią oto takie widoki. Tutaj trochę starodrzewia takiego już. Oj, jak moje oczy się cieszą, jak ja widzę takie widoczki. Tak to wszystko pięknie matka natura urządziła, tylko trochę człowiek to wszystko niszczy. Oby więcej było tych ludzi działających dla natury niż tych niszczących. No właśnie, a ja też ostatnio tak dostałam taką przesyłeczkę dla pszczółek, więc cieszę się z tego bardzo. I tym fajnym akcentem życzę miłego dnia.